Yo, siemano, z tej strony Michał. Nie, nie, cofaj!
Co się stało?
Maluch jeszcze jeździ, dlatego że ma silnik z tyłu. Nie, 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 nie umiem wyjść! Nieważne.
Go, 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 go!
Marcin, pobawię się dziś apoka maluch? No siadaj na górę.
Epoka maluch?
I tam masz, i tam możesz sterować na, sze- na sześć i siedem, a tu masz guziki, które sterują bronią. I możesz się obracać w różne strony. I to jest sterowane na silnikach elektrycznych.
A to nie można zrobić jednym modem?
Nie bardzo mi się chciało, bo bez modów próbuję robić rzeczy. Jak trafił! Bombardują mi dom! Ej, a postaw tu bombę i spróbuj wysadzić. Tak ze swojej tej, z mo- znaczy z, no, z mojego auta. Co jest z tym domem? Nie, nie na moim. Poczekaj, trzeba... O nie, utknąłem.
Ej, to jest za nisko, nie?
Musi, musimy się oddalić. No próbuj, steruj tym. Za daleko. Próbuj.
Nie lecz. Więcej. No.
No jadę. Tak, żebyś mógł trafić.
Czemu do tyłu?
Aha. Muszę do przodu. No. No nie, chyba tego nie wysadzimy.
Na trójkę. To było chyba
No to na trójce.
No ale to już ja go wsadziłem.
Aha. To wracamy się. Tylko muszę nawrócić.
<laughs> Nie w mój dom, czy w resztki swojego. Co to w ogóle jest? Nie rób, gościu. O, dobrze ci tak. A tam, a tam drzwi malucha. O nie! Oni chcą dom rozwalić. Ej, zaparkujmy na podjeździe. Nie, typie, nie tym razem. Nie dzisiaj. Dobra, wysiadaj. Chodź do domu, który rozwaliłeś. Marcin. Nie! Usuń. Chodź.
No i co?
No skąd mam wiedzieć? Po prostu pochodź se po domu, jak chcesz.
Chodzę, chodzę, ja też chodzę.
A ja będę musiał naprawić. Co, co?
Ja, ja uderzyłem już w to, no i mi automatycznie kliknął, że usunąłem film.
Mm.
No jest. Widzisz, jak ja jestem? A dobrze, lepiej nie
Ha, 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 ha. Zostań tam w domku. Tik, tik, taka, tik, tik, taka. Czekaj, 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 czekaj. Jeszcze nic nie, nic nie rozwalaj. Muszę podmocnić silnik. Bo ten maluch jest za słaby. No, no nie. Mm. Mm. Twój dom zahaczył. Maluch zahaczył o twój dom. Dawaj, <laughs> serio. Ile prądu zużywasz, typie? Ło, to było niezłe. Ha, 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 ha. Nie rozwalisz mi domu. Ha, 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 ha. Mm, driftem. <laughs> Chyba nie w tą stronę.
A... Nie. Serio? Szybciej! Szybciej! Włamujemy się do domu F B I! Szybko! F B I, open the drewno! <laughs>
Ej, Michał, ja tutaj.
Co? Ja tam widzę, że coś się rozwala. E. Ha, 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 ha. Nie będziesz miał co rozwalać.
Ja wszystko mi usunęło.
Co wszystko ci usunęło? I co z tego? Trzeba ci przemalować. Patrz, ile krwi mamy na aucie. A ja ci odjeżdżam. Pa, pa. Aha, a ja wiem czemu.
Patrz.
A ja muszę uciekać. Tararara. O nie, o nie, nie. Marcin, jesteśmy apoka goście. Nie! Czekaj, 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 czekaj. Teraz wysadzaj. A ja, a ja biorę się za wysadzanie mojego domu. Ja cię, ile części tam słyszę.
Nie, za wolne. Trzeba zacząć.
<laughs> Już trafiłeś. Marcin. Nie rób! Nie! Czekaj, zanim wysadzisz, muszę wszystko przemalować.
Zamknąłem komputer.
Yy, Marcin, czekaj! Czekaj, Marcin!
Nieważne. Wracam do roboty. <laughs> Pa.